Cześć, witam Cię na dzisiejszym treningu. My dzisiaj zrobimy trening na naszą postawę. Eee, no to co? No to jedziemy. <laughs> Wychodzimy tak. Na jedno kolano, ok? Mm, jedna stopa przed nami, drugie kolano pod biodrami i odkładamy rękę do boku. Naszym zadaniem będzie bardzo mocno wypychać biodra w przeciwną stronę od ręki. Poczuć, jak tutaj rozciąga się nam wszystko. I wrócić. Pierwsze, pierwsza część ćwiczenia, tak? Czyli tutaj ręką odepchnąć się od maty, wypchać biodra mocno w przeciwną stronę i jak my tutaj wracamy i nasz, nasz bark idzie nad naszą ręką, to my dalej mocno odpychamy się, aktywna tutaj pozycja w barku. I jeszcze rotujemy klatkę, patrzymy do tyłu. Wracamy i wypychamy biodra mocno bok. I potem jak wracamy do pozycji nad naszym ramieniem, nad naszą dłonią, to rotujemy klatkę na zewnątrz, tak? Czyli chcemy tutaj odepchnąć się i jeszcze odkręcić tą klatkę piersiową w sufit. I potem wracamy tutaj łokciem, ciągnijmy się przed nami, biodrami do tyłu i w sensie do przeciwnej, do boku. <laughs> I ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. Rotacja. Ciągniemy. Rotacja. I jeszcze raz. I rotacja. I jeszcze dwa. I rotacja. Ok? Ta, to same powtarzamy na drugą stronę. Więc nasza stopa idzie przed nami, nasza ręka idzie do boku i od razu damy łokieć w górę. Wysyłamy biodra mocno w prawo teraz i wracamy. I pamiętamy, że nam trzeba będzie dodać jeszcze teraz rotację w klatce, czyli odpychamy się tutaj bark nie koło uszu i rotujemy pięknie klatkę, pięknie klatkę. I wracamy łokciem, ciągniemy się przed nami, biodrami w przeciwną stronę i otwarcie. I jeszcze. I otwarcie. Jeszcze raz. Otwarcie. Spokojnie sobie oddychamy. Łokciem przed nami, kolano na zewnątrz. Patrzcie, jak ja go mocno otwieram. I rotacja. I jeszcze raz.
I rotacja. Ok, pięknie. Dalej zostajemy na jednym kolanie i nasza a, jedna noga prostuje się, idzie do boku. Tak? Chcemy poczuć tutaj rozciąganie naszego, e, naszych mięśni przywodzących. Naszym zadaniem tutaj jest barki w dół, odepchnąć się od maty i miednicę ciut wywinąć, czyli guzami kulszowymi pociągnąć się w sufit. Bardziej w górę niż w dół, nie? I my sobie tutaj zsuwamy miednicę, wracamy. Jeszcze wywijamy, zsuwamy miednicę, wracamy. Wywijamy, zsuwamy miednicę, wracamy. Mhm. Spokojnie oddychamy. Patrzymy przed siebie. I jeszcze raz. Ok. Kolano zostaje pod biodrem. Ręce przed nami. I my wychodzimy, już biodra zostają w górze. My wychodzimy tutaj w dół, ciągniemy naszą klatkę, patrzymy albo przed siebie, albo czoło odstawiamy na matę. I tutaj rozszerzamy żebra. Zwężamy żebra, rozszerzamy, zwężamy. Wy chcecie tutaj mocno poczuć, jak po pierwsze ciągną się właśnie mięśnie pleców, tak? Ale podczas tego rozciągania próbujemy te żebra na wdechu na trzysta sześćdziesiąt stopni rozepchnąć. Ok? Tutaj mm, mm, powinniście nawet poczuć takie rozciąganie większe na żebrach, kiedy wy robicie ten wdech. I teraz żebra ściągamy na wdechu, na wydechu. Tak, zostajemy na łokciach w tej pozycji i naszym zadaniem będzie odepchnąć się łokciami od maty, zaokrąglić plecy i potem wyprostować się, pociągając się pośladkami do tyłu. Wracamy znowu barkami nad łokcie, odpychamy, łopatki ślizgają się, otwierają przestrzeń, tak, pomiędzy łopatką a kręgosłupem i do tyłu. I pychamy i do tyłu. I do tyłu. Mhm. I do tyłu.
Tył. Mhm. Do tyłu. Ok, pięknie. Na drugą stronę nam trzeba będzie zrobić to samo. Teraz pokażę Wam przodem. Więc nóżkę odkładamy i wywijamy miednicę. Pociągamy się. Tutaj stopa może być ta z tyłu albo zahaczona, albo na grzbiecie stopy, to już wszystko jedno. Tutaj chodzi o to, żeby zmobilizować tą część naszej nogi. Mhm. Patrzymy przed sobą. Wracamy. Mhm. Teraz rączki, ręce przed sobą i idziemy sobie w dół. No tak, tak nisko jak możecie, nie musicie jakoś nisko, możecie tak zostać. Możecie już od razu na łokcie przejść, żeby było Wam wygodnie, ale tutaj mi chodzi o to, żebym, żeby jeszcze pociągnąć, tak, nasze plecy, czyli nasze bokiem i tu zostajemy. Jeśli możecie troszeczkę klatkę niżej do maty, no to super. I wdech, wydech. Wdech, rozszerzamy żebra, pamiętamy. Wydech, ściągamy. Wdech, wydech. Tak, zostajemy na łokciach i teraz odpychamy się. Łopatki ślizgają się na zewnątrz i my wypychamy pośladki do tyłu. Odpychamy, zaokrąglamy, ściągamy łopatki i pośladki do tyłu. I jeszcze raz.
I jeszcze ostatni raz. Ok. Tak. W klęku podpartym zostajemy i zanim będzie aktywnie odepchnąć się, podbródek w dół potylicą w sufit jeszcze bardziej odepchnąć się, zafiksować wzrok pomiędzy swoimi dłońmi i zaczynamy mobilizować naszą czaszkę. Tak? Patrzę przed siebie i tylko skręcam podbródek, który ciągle jest zbliżony do szyi. W prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Rozciągamy szyję, tak. Ok. I kilka falek. Wyginamy się w odcinku lędźwiowym. Wysuwamy taką wygiętą pupę, podwijamy kręg za kręgiem, czyli zbliżamy spojenie łonowe do dolnych żeber, zaokrąglamy tutaj mocne zgięcie w odcinku lędźwiowym. Potem kręg za kręgiem, kręg za kręgiem. Do przodu i po miednica w dół, spojenie łonowe. Kręg za kręgiem wyginamy się, czujemy rozciąganie brzucha, idziemy do tyłu i teraz znowu zawijamy swoją miednicę, kręg za kręgiem, uwypuklamy te kręgi, zaokrąglony plecy, idziemy do przodu i znowu puszczamy najpierw miednicę, tak niby jeśli tutaj jest stolik, to wy, tak, to wy odkładacie najpierw dół brzucha, cały brzuch, żebra, piersi, i aż na końcu głowa. I jeśli możecie, to troszeczkę możecie przyspieszyć, jeśli nie, to róbcie jeszcze tak wolno, jak Wam się podoba, <laughs> nie? Tak, żeby Wam było komfortowo. Ten ruch trzeba wyczuć, nauczyć się, to jest skomplikowany ruch. Dodajcie na końcu głowę. Jeśli na razie nie wychodzą te falki, <clears throat> to możecie koci grzbiet po prostu porobić, nie? Zaokrąglenie i, yy, i wygięcie. Ok, i ostatni raz. Ok. Dobrze. Mamy zrobiony ten set ćwiczeń. I prawie zapomniałam powiedzieć, że pierwszego kwietnia startuje moje nowe wyzwanie. Więcej energii i mniej bólu. Co to oznacza? W tym wyzwaniu my będziemy skupiać się nad poprawą postawy, tak żeby nasze plecy, biodra mniej nas bolały albo w ogóle nas nie bolały, tak? Będziemy też w tym wzmacniać i brzuch i mięśnie na miednicy, bez tego nie da się pracować dobrze z postawą. A będziemy też mocno skupiać się na regulacji układu nerwowego, żeby zwiększyć ilość energii. Od tego, że my często bodźcujemy się e, gadżetami, nadpływem informacji, układ nerwowy może być przeciążony, może być bardzo mocno zastymulowany sympatyczny układ nerwowy, czyli ten, który odpowiada za, za stres, e, za reakcję walki lub ucieczki. I właśnie na tym wyzwaniu przez trzy tygodnie my będziemy e, regulować, e, równoważyć nasz układ nerwowy i też dbać o piękną postawę i ciało bez bólu.
Co będzie w wyzwaniu? Dwa razy w tygodniu my rano będziemy spotykać się online, pić kawkę i robić rozruch na całe ciało, na postawę i oczywiście, że te treningi będą też w nagraniu i dwa razy będziecie otrzymywać trening w nagraniu właśnie na tą postawę i regulację układu nerwowego. Czyli taka mocna, mocna praca z układem nerwowym i ciałem. E, oprócz tego będą inne dodatkowe rzeczy, takie jak e, tracker nawyków, dzienniczek w wdzięczności, bo my będziemy uczyć się właśnie tej regulacji na co dzień, żebyście mogły po tym wyzwaniu sobie też poradzić i e, na co dzień już dbać o ten układ nerwowy i swoją postawę. Więc jeśli Ci się spodobało ze mną ćwiczyć, zapraszam serdecznie. Link będzie pod tym filmikiem, sprawdź sobie wszystkie szczegóły, a jeśli masz pytanie, to dawaj znać. I co? I życzę miłego dnia. E, oczywiście, że przypominam, że fajnie byłoby, jeśli y, mogłabyś skomentować ten filmik, subskrybować ten kanał, bo to pomaga temu kanałowi rozwijać się. Dzięki wielkie i do zobaczenia na kolejnym treningu. Pa!